Hej słodziaki, stop!
<laughs>
Hej słodziaki, a dzisiaj trochę popodróżujemy z...
Naszymi słodkimi pluszakami!
Zostałam z naszego psiaka.
Ale poczekaj, co ty już? Łap jeszcze! Jeszcze!
Kitek, skąd ty masz ich tyle?
Ja?
Podróżowaliśmy troszeczkę z nimi, więc się ich trochę zebrało. Byliśmy z nimi w pociągu.
Aniołek.
Byliśmy z nimi nawet w Szczecinie.
Hmm, a kto tu przyjechał ze mną? <laughs> Ja, ja, jaki ty jesteś słodziaśny, o matko! Dobra, wy tu zostajecie na łóżku, a my, a my lecimy, tak więc na razie. O!
Co się dzieje? O, spakowane już misiaczki.
Elegancko są. Dobra.
O, czekają na podróż. Wyprowadziliśmy je nawet na spacer do parku.
Dinozaur w parku.
Bardzo, panie dinozaurze. Usiądziemy sobie tutaj i poobserwujemy ptaki.
Dinozaury jeszcze istnieją.
No wiadomo.
Mówię o tobie.
Bardzo śmieszne. Idziemy teraz napić się soczku. Bardzo. Wyjmujemy nasz soczek.
Ej, jaki masz soczek?
Malinowy.
On też się napije, czy nie?
Najlepszy. Przecież po co ja to wzięłam?
<laughs> W ogóle śnieg jest, rozumiecie to? W tym momencie jest śnieg na dworze, to jest dziwne.
Chodź Kitek, chodź, bo patrz, patrz, kogo my tu mamy. Chodź.
Weź go odbij na śniegu.
Odwiedź? Nie, on zrobi aniołka.
No.
E, pomachaj, no.
Pomachaj uszkami jeszcze.
O. Śnieg w kwietniu. Takie rzeczy to się zdarzają rzadko. Czekaj, czekaj. A.
<laughs> Dobra, bierz go, idziemy do domu.
Kolejne miejsce zaliczone. Dobra.
Idziemy do domu.
Bo trochę pupka zmarzła. Idziemy się napić pysznego kakałka cieplutkiego, bo to w końcu kwiecień, tak? No kto by pomyślał? Ej, no nie rzucaj w nim śnieżką, Kitek! Wracamy, wracamy, wracamy. Rex, Rex, bierz ich. Bierz je.
To jest Regina.
Regina, no to Regina, bierz ich. Aport, aport.
No.
<laughs> Właśnie wyprowadzam Reginę na spacer. Do nogi, no chodź. Bierzemy cię na górę, bo sobie jeszcze łapki ubrudzisz.
A zobaczcie, co ja mam ze sobą. Ja mam takie tyci. One mieszczą się normalnie w kieszeni. Wkładasz je do kieszeni i idą z tobą.
Ja nie mogę, zającorożcu, co ty tutaj robisz? Ja cię kręcę. Nie upilnujesz ich. Dobra, mój drogi, dzisiaj trzeba troszeczkę poćwiczyć.
Dawaj.
Siadaj. Ja cię tu zostawiam. Radź sobie.
Co ty?
Pa!
Dinozaura na siłownię?
Jak trochę poćwiczysz, to przyjdziemy po ciebie. I raz, i dwa, i trzy.
No.
Jaki on jest słodki, ja cię kręcę. Jeśli też zbieracie pluszaki, koniecznie zostawcie nas kciuka do góry, a my zaczynamy.
Ej, poczekaj, ile mamy pluszaków w domu? Z sześćdziesiąt? siedemdziesiąt?
Więcej.
No. <laughs>
Napiszcie koniecznie, ile wy macie pluszaków w domu, ja od dziecka uwielbiałam je zbierać do tej pory. Mam ich wielką kolekcję, a bardzo małe mieszkanie. Mamy tutaj Gigi, która jest kotkiem, więc to będzie kociakowe kitka słodziak.
To jest mój, ale łap od razu następnego kotka.
Poczekaj, jeszcze nie skończyłam tych. To jest kot? To jest kot, to jest znowu kot Corinna.
Tak, to jest kot. Też ładny. Ja ci będę teraz rzucał to, co ja trzymam.
Ale to jest chyba pszczoła i to jest wren. Nazywa się i patrzcie, jak ona jest piękna i tęczowa. Ej, póki co jest moim ulubieńcem, ma nawet brokatowe skrzydła. Czadowe. Ty idziesz tu? Misia?
<gasps> Miau, miau. Ja mam jeszcze ich masę. Łap, następny! <laughs> Matko,
Mamy psiaka.
To nie jest psiak, to jest bardziej koala chyba.
Koala? Myślę, że to jest piesek.
Ej, no, a to ja mam jeszcze coś słodkiego, chcesz? Bo mamy dwa kotki tam z tyłu, co nie?
No.
Więc do kompletu łap.
To jest taki bardziej tygrysowy, może jakaś pantera czy coś?
Panterka. Łap słonia.
No, no, a.
Chcesz słonia? No ja ci jeszcze, no moja wina, że ja mam ich tak dużo.
I on też ma brokatowe uszy. Ej, jest mega.
No.
I nazywa się Cherise.
A masz Reginę. Chyba Regina, tak wygląda Regina.
No nie znam. To jest psiak, jaki słodki! Ja nie mogę. Kogoś jeszcze mamy? Mamy tutaj tak dinozaura, czyli jeden z moich ulubieńców, ale moim ulubieńcem to jest, dobra, to jest mój ulubieniec, znalazłam go.
O ma.
To jest po prostu najsłodszy słodziak, jakiego w życiu widziałam. Ja go adoptuję i jest od teraz tylko
E, dobra, a teraz mi powiedz jeszcze jedną rzecz, bardzo ważną.
No.
Które z nich pojechały z nami do Szczecina, czy pamiętasz? O, tak.
Kociak i ten kociak.
Dokładnie, dobra. To, to...
Czyli mamy jeszcze jednego kociaka, ja cię kręcę.
Czyli cztery koty. Widzisz, koty są najlepsze, przecież to jest jasne. Ale słuchaj, żebyś nie narzekała, że jest jeszcze za mało.
Dinozaury! Poczekaj!
No.
Ale mamy jeszcze jednego dinozaura.
O, oj.
Jestem team dinozaury. Serio, ej, może zrobię teraz nowy team dinusie, jak myślicie?
Y, jeszcze nie chcę, jeden ci tam spadł.
O matko, czekaj!
Ta, o. Wiesz co? Moje pluszaczki.
To jest chyba lis.
No.
Tak mi się wydaje, jest tęczowy lis. Ja nie mogę. Słuchajcie, ja jestem w team dinusie.
Team Dinuś?
A wy?
Wybierajcie teraz w komentarzach Team Dinozaury czy Team Koty.
I jeszcze jest team psy.
Ja mam dla ciebie jeszcze cztery chyba pudełka. W ogóle to są tyci, tyci tych pluszaków, tak więc one mają własne domy.
Ale pudełko nie jest tyci.
Zobacz, łap.
Ale one się tam nie zmieszczą.
Ale tam są tyci w środku.
Ja cię kręcę!
A oprócz tego ja mam jeszcze takie, takie dwie małe.
Kitek, czy nasze mieszkanie po, po, pomieści tyle zaadoptowanych zwierzaków?
Takie. Proszę, proszę cię bardzo.
E, e, moment, moment to.
Jeden i drugi.
Dobra, to ja je wszystkie przygarniam, idę po papiery i, i widzimy się za chwilkę.
Dobra, one są takie tyci, że musiałem aż tu przyjść bliżej, żeby je zobaczyć.
Kitek, ja myślałam, że to są tylko dwa, a to są jeszcze dwa sekretne.
No. Co?
Tak, naprawdę.
Czyli cztery w jednym są?
Tak, i zobacz, ten jest syreną, więc właśnie od niego zaczniemy. Ja cię kręcę, czy to jest naprawdę syrena? Ja już widzę, bo one są przypięte, ale jeszcze są tyłem, więc możecie zgadywać, co to jest takiego.
No.
Ja już chyba wiem.
Jak to tyłem? Pokaż je.
No moment!
No, czy to jest kot?
Okej. To jest...
Świnka.
E, nie, to ma skrzydła.
Nietoperz. Nietoperz?
To ma skrzydła.
To jest nietoperz chyba.
Jaki nietoperz? Myślisz?
Tak, myślę, że to będzie nietoperz.
Dobra, to tu mamy nietoperza, mamy tu zająca.
To jest zając!
Unicorn.
Wielkanocny!
To jest jednorożcowy zając, nie widzisz?
Wiesz co? Tego się nie spodziewałem, szczerze.
Ja też!
Ja myślałem, że to jest jakiś pingwin czy coś takiego fioletowy, ale jest słodki.
Tu mamy unikornową syrenę, a tu mamy unikornową ośmiornicę. Rozpakujemy teraz kolejne. Tutaj mamy dalmatyńczyka i patrz, to jest w ogóle hamburger namalowany.
E...
Ciekawe, czy byśmy na niego trafili. Zobaczmy teraz.
Czekaj, czyli jest możliwość hamburgera trafienia? Na razie nie mamy żadnego jedzenia, są same zwierzaki. Hamburger, hamburger albo kot.
Mamy tak, oprócz naszych dalmatyńczyków i naszego psiaka mamy... To jest chyba psiak, a to jest może kot. Zaraz zobaczymy. To jest chyba pies? Myślisz, że to jest team pies?
E, tak, to będzie ten piesek raczej.
To też jest team piesek i to wszystko są team pieski.
<gasps> Cztery psy! Ej, to niedobrze.
No, a tamte były bardziej jednorożcowe.
Ale... Czekaj, czekaj, Ania, zobacz, kotki są większe, tak więc kotki w tym momencie wygrywają z psami. To nie ma w ogóle podjazdu.
Ale są słodsze.
Ładne są.
Mamy tu już gromadkę naszych małych dzieciaczków. Oczywiście wszystkie kocham z całego serduszka, jako ich nowa mama. Teraz przejdziemy do ich pokoju, no bo przecież oni nam się nie pomieszczą w naszych tutaj pokojach, dlatego mają swój specjalny. I co my tutaj takiego mamy? A nie, to jest centrum handlowe, więc to poczeka. Ja bym zaczęła od domku.
No bo tak jak mówię, nie mają żadnego swojego pokoju. Mało tego, mamy tutaj jeszcze kolejne słodziaki i mamy aż trzy piętra.
Ty widzisz to? Na opakowaniu. Tam po drugiej stronie to jest akselot chyba.
Co? Ja <gasps> chcę aksolota!
Proszę cię, znajdź akselota. Jak nie, to będziesz musiała dokupić. Mnie to nie interesuje.
Słuchajcie, nasz domek jest już gotowy, wygląda tak. I mamy tutaj dwa nowe zwierzaki. To jest kotek, kolejny twój kotek, więc będziesz miał do kolekcji. I tutaj jeszcze mamy jakiegoś jednego, chyba lis. Znowu mamy lisa. To jest nawet kibel! Ej, to jest kibelek!
Co?
Serio, z klapką i ze spłuczką. Tu mamy łóżeczko, mamy tu kanapę, na której możemy oczywiście je postawić, więc sztos, tu mamy kreatywny pokój, naprawdę świetny. Nawet mamy komin. Czekajcie. Mamy komina.
Naprawdę, naprawdę.
Tak. To jest, to jest wszystko przeurocze i w ogóle jest przemilutkie, można się do tego przytulić.
Psiak.
I mało tego, one się nazywają Squishville, Wild, Wild, coś takiego. A te są Squishmallow, czyli to jest jakby ich młodsza rodzinka.
Mini wersja.
Teraz wypadałoby otworzyć ten drugi shopping mall, no bo one potrzebują zakupów, bo w tym domku jeszcze nie mają swoich rzeczy. Słuchaj, Kitek, mam dla ciebie teraz zadanie.
Jakie?
Dostaniesz trzy słodziaki, w tym jednego kota, dwa psy. I nie opuściłaś pieska!
Co mam rzucić? O, pieska. A pieska to tam... Ale on jest fajny! Co, on ma brudkę. Elegancki jest. No co?
Jeśli wrzucisz na pierwsze piętro, dostaniesz jeden punkt, jeśli na drugie dwa, a jeśli na trzecie trzy. I za te punkty później będziesz mógł... Poczekaj!
No co?
Wywalczyć sobie kolację, którą ci zrobię. Dobra?
Serio?
Tylko żeby każda będzie mniej przygotowana. Tutaj dostaniesz zwykłą suchą sałatę, tu dostaniesz mm, makaron, a tu dostaniesz pizzę.
Chyba sobie żartujesz. Na sam dół celujemy. Czekajcie, ja mam problem. No chyba sobie żartujesz, to było... Nie, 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 nie trafiłem.
<laughs>
Przestań, przestań się ruszać. Leci, hop. No nie, było, było w kiblu na chwilę.
Nie był!
Było, jest nagrane. Było w kiblu, był na sekundkę w kiblu.
Nie był! No dobrze, zrobię ci zupkę chińską z makaronem.
Co? Wszystko.
Teraz wielkie pytanie, czy trafimy na aksolota? Tu w ogóle mamy jakiegoś fokę w berecie.
Co?
No. Wow, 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 wow. Ile tego, czy to jest... To jest gra, to jest automat z grą.
Czy ty to widzisz?
Ja cię...
Znaleźliśmy mamę i córeczkę.
Mamy nawet tutaj na samym dachu plac zabaw, coś takiego, ogródek, więc sztos. Damy tutaj naszego królikorożca. To jest koszyk na zakupy. Chyba torba z zakupami i kasa razem z ladą, więc super, bardzo mi się podoba. Squishville mają swoje wielkie wille, dwie w sumie wille i centrum handlowe, ale w obydwu miejscach mogą świetnie razem spędzać czas. Co ty? Nie, nie!
Muffinka, dalmatyńczyk ci uciekł.
No dobrze, myślałam, że chcesz nim rzucić.
Proszę. Nie no, tobie, tobie uciekł.
Dziękuję. Dziękuję.
Muffinka, yy, wiesz o tym, że nie będziesz już miała gdzie spać?
E, no, no nie, ale właśnie wysypały się na mnie przed chwilą.
No i co? No i zobaczcie, chrapie jak zawsze, śpi. Wszędzie pluszaki, a ta śpi normalnie. I to moje miejsce.
Ja sobie teraz sobie drzemkę z moimi nowymi zwierzakami, ale mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, jeśli kochacie zwierzęta tak mocno jak ja moje squishmallows.
Te pluszaki są słodkie.
No, a my słodziaki widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki. Au!